Dzierżoniowskie Towarzystwo Budownictwa Społecznego na terenie Dzierżoniowa prowadzi w tej chwili realizację budynku, który jest kontynuacją wcześniej wykonanego wzdłuż ulicy Świdnickiej. My to nazywamy ulicą Sowiogórską, ponieważ taki numer porządkowy dostaliśmy. Ale wyjeżdżając w kierunku Świdnicy widać już praktycznie niemalże skończony obydwa budynki, ponieważ pierwszy już jest zasiedlony, funkcjonuje też już mały sklepik, a teraz jest to drugi budynek. Tam brakuje przy elewacji jeszcze tylko obudów balkonów. Wewnątrz intensywnie trwają roboty wykończeniowe, dlatego że zbliża się termin końcowy realizacji. Niestety marzec przywitał nas taką aurą, jaką znamy i tutaj mamy pewne problemy czy poślizgi, jeśli chodzi o roboty zewnętrzne, a te niestety warunkują możliwość wykonania pomiaru geodezyjnego powykonawczego, który z kolei jest podstawą do tego, żeby ten budynek ostatecznie odebrać i przekazać do użytkowania. W związku z tym najprawdopodobniej planowany termin na 17 kwietnia nie zostanie dotrzymany i kilka tygodni później obiekt zostanie oddany do użytku. W budynku znajduje się 32 mieszkania o różnej powierzchni, jedno, dwu i trzypokojowe. Mieszkania otrzymają ci, którzy spełniali kryteria, bo tutaj też w stosunku do najemców w TBS-ie oni muszą nie mieć zbyt niskich dochodów, żeby stać ich było na płacenie czynszu, ale też zbyt wysokie dochody eliminują z możliwości ubiegania się o takie mieszkanie. Dwa, to są ludzie, którzy wpłacili spore partycypacje, bo taki system w TBS-ie obowiązuje, że przyszli najemcy wpłacają około 15, czasami 20% wartości mieszkania, która to partycypacja jest partycypacją zwrotną w momencie, kiedy ktoś się wyprowadza i dodatkowo waloryzowaną. Waloryzowaną tak, jak wzrastają koszty budowy mieszkań. W związku z tym my przynajmniej uważamy, że to jest jedna z lepszych lokat, ponieważ nikt tak dobrze nie oprocentowuje w żadnym banku tego typu lokat, jak właśnie rosną koszty budowy, a one właśnie wpływają na waloryzację. A więc partycypacja, kryteria dochodowe to są kryteria dla tak zwanych średnich dochodów i wtedy rzeczywiście można stać się użytkownikiem, najemcą takiego lokalu. Mówię o tym, przygotowując fakt, że za chwilę ruszamy z naborem na kolejny budynek, ostatni budynek przy ulicy Sowiogórskiej. To też będzie budynek z 30 lokalami mieszkalnymi i doświadczenia naszych poprzednich realizacji też nam wskazały, w jaki sposób lekko zmodyfikować ten układ funkcjonalny, tak żeby dopasować go do oczekiwań naszych najemców. My jesteśmy związani umową kredytową na 30 lat.
I w związku z powyższym, że partycypacja nie przekracza 20%, praktycznie nie ma możliwości ubiegania się o ten wykup. Aczkolwiek czynione są prace w rządzie, z tego co mi wiadomo, żeby stworzyć takie warunki w przyszłości. Zwłaszcza dla tych, którzy będą mieszkać i płacić za czynsz przez okres kilkunastu, załóżmy, lat. Wtedy prawdopodobnie za jakiś czas będą mieli taką możliwość stworzoną. Ale póki co program jest adresowany głównie dla tych, którzy albo startują w życie i nie stać ich na to, żeby zaciągnąć kredyt hipoteczny z potężnymi, jak dzisiaj wiemy, obciążeniami, lub tych, którzy chcą sobie poprawić warunki, posiadając dzisiaj na przykład lokal na trzecim, czwartym piętrze, a są osobami już w wieku, powiedzmy, senioralnym. Mamy takich, którzy chętnie sprzedają tamte mieszkania, wchodzą w najem tych, ponieważ nie są zainteresowani jakby już własnością, tylko spokojnym funkcjonowaniem w dobrze ocieplonym, dobrze funkcjonującym budynku z windą, ponieważ nasze budynki, te najnowsze wszystkie na ulicy Sowiogórskiej mają windy.